Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Zwariowany Maniak, a to jest pierwsza część serii Colin McRae 2005, czyli stare dobre czasy. Nie nagrywam od pierwszej części, <laughs> ponieważ jej nie mam, mam 2005, ale jeśli będzie mi się chciało, to jedynkę, dwójkę, trójkę, <laughs> nawet czwórkę ściągnę. Myślę, że nowszych części już jak Dirt, Dirt 2 już nie będę ściągał. Stare dobre czasy, czyli starsze gry, nic nowszego. Kolejnymi częściami, czy kolejnymi grami, które chcę zaprezentować, to będzie na pewno Need for Speed, zaczynając od jedynki. Mam na myśli tą z 94 roku. Gra jest starsza ode mnie, więc będzie ciekawie. A teraz zaczniemy nową grę, to będzie chyba, dobra, kariera, start, poziom normalny, niech będzie zwariowany, nie da się, no to będzie Maniak. Maniak i kraj Polska. Mamy do wyboru kilka różnych wyścigów. Zbieramy punkty, gdy przechodzimy je. Przykładowo na początku mamy odblokowany jeden turniej. Gdy go przejdziemy, zdobywamy punkty, aby odblokować kolejny. Kolejny, kolejny, aż dojdziemy do szczytu. No i wiadomo, po kolei jest coraz trudniej. Coraz inne auta są, inne trasy, inne kraje. Lepsi zawodnicy. No dobra, i teraz garaż. Mamy do wyboru polówkę. Tylko polówkę.
I mamy tylko grupę 2WD. To są terenówki. O, jeszcze auta specjalne mamy 2. I 4WD też. Impreza. To jedziemy w wyścig. Pierwsze zawody. Tarcza. I teraz mamy tylko polówkę. Skrzynię wolę ręczną. Nie lubię automatów. I jedziemy w Niemczech. Gra ogólnie nie ma dosyć dobrą grafikę. No jak na te czasy to pozostawia wiele do życzenia, ale no pamiętam, jak ją kupiłem gdzieś w 2006 czy 2007 roku, to naprawdę grałem i grałem, nie mogłem przestać. Dobra, jedziemy ustawienia auta, najpierw dane trasy. Mamy tak, długość 5,1 km, słonecznie. Jedziemy w środku dnia. 53% trasy to jest gładki asfalt. Dalej będzie 34% lekki szuter, 13% zniszczony asfalt. A więc gładki asfalt czy nierówny, jeszcze raz muszę zobaczyć. Gładki, no to weźmiemy gładki asfalt. 6% jest trochę mniejszy, sprężyny twarde, stabilizator miękki, hamulce bardziej w tył, sterowanie czułe bardziej, skrzynia krótka. To jedziemy. Kurde, teraz jeszcze zapomniałem, jakimi klawiszami zmienia się biegi, ale zaraz do tego dojdę. A już mam. Mam na V i na B. Jeszcze tylko... Kurde. Chciałem w opcjach zgłośnić trochę grę, ale to będę musiał zrobić później, niestety.
Mamy tutaj różne nawierzchnie. Szuter, asfalt, piach, błoto. Nawet na kamieniu czasem oponę można przebić. Samochody zachowują się no nawet realistycznie, powiedzmy. Mogłem chyba jednak wziąć dłuższe przełożenie. Teraz chyba spacją będę miał ręcznie. Tak. Dawno już w tą grę nie grałem, ale wciąga. Nawet wolę sobie pograć w Colin McRae 2005 niż jakiś Dirt 3, gdzie tam naprawdę jedzie się z 3 minuty w wyścigu, 10 minut się ładuje gra. Zdecydowanie wolę starsze Colin McRae. No jedź. Niestety w krzaki wjechałem. Jedziemy. Trochę mi się jeszcze myli bieg w górę z... O kurde. Przełożenie biegów w górę i w dół. Przyzwyczaiłem się trochę do Eurotrucka. A mam w zupełnie innym miejscu zmianę biegów. Ale damy radę. Nie ma lipy. Zapierdalać trzeba. Ja tu film nagrywam jeszcze. Nie wygram tego wyścigu. To wiocha będzie.
In the mix, this is Mike Candice and Jack Holiday.
No, ciekawe na którym miejscu.
Pierwsze miejsce. Na początku jest naprawdę niski poziom. Ale to może być trochę mylne, bo potem jest o wiele, wiele trudniej. Dobra, pojedziemy jeszcze jeden wyścig, żeby nie nagrywać za długo. Mamy godzinę na naprawę wszystkiego. Koła, półosie, zawieszenie. A karoseria nawet nie jest tak dojebana jak reszta. No ładnie, wszystko naprawione. Nówka sztuka nieśmigana. Teraz mamy średni, drobny shooter w większości. <clears throat> Lekki, drobny. No dobra, niech ten jest lekki. Zwiększymy prześwit. Miękkie sprężyny, albo nie, bardziej. No i ta skrzynia za krótka była zdecydowanie. No to lecimy. Jakie my tu w ogóle mamy jeszcze typy kamer? Tu jest tak. Tak. Ze środka to jakoś zjebali to. Tak, no i tak jest chyba najlepiej.
One more time. One more time. A celebration. No, we're gonna do it right tonight.
Samochód się brudzi.
Feeling one more time.
Tak mi się trze.
We're gonna celebrate, celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate, celebrate and
Gra się nagrywa w okolicach 60 FPS-ów.
got me feeling so free. We're gonna celebrate.
Czyli nie jest dobrze, powinno być wszystko ładnie, płynnie na filmie. Zapierdolamy!
One more.
Kurde, znowu zapomniałem zgłośnić dźwięki w grze. A pilota wcale nie słyszę. Muszę patrzeć jedynie na te znaki u góry. Jeszcze z dwa odcinki będę miał wprawę.
Denerwujące są trochę te bugi na trasie. Przykładowo pamiętam kiedyś wjechałem w taki mały krzaczek, takie małe drzewko. Zamiast je ściąć, to się zatrzymałem, jakbym piznął jakiś mur. To jest naprawdę denerwujące, ale da się przeżyć. Ciśniemy. Ale się usyfił. Polówka. Nasza polówka ciśnie bokiem. Ale coś mnie go mocno zarzuca. Chyba nie trafiłem z oponami trochę na tą trasę. Mamy nawet piękną widownię i metę. Oczywiście znowu jestem pierwszy. Pół minuty przewagi nad konkurencją. Finlandia. No nie, tylko z jednym mi się to kojarzy. No i na tym będziemy kończyć pierwszy odcinek. Dziękuję za uwagę. Kolejna część zacznie się od tego samego momentu. No to dzięki i na razie, cześć.